Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na Magu i dzisiaj zrobimy sobie standardowo wszystko to, co musimy zrobić. Mam nadzieję, że dostaniemy sporo jedzonek, no bo te liczniki muszą iść w dół. No i oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, zostawienia komentarza, no i suba, jeśli go jeszcze nie macie. No i bardzo się cieszę z tego, że zostawiacie te suby, bo już zbliżamy się do dwustu dziewięćdziesięciu. W tym momencie, jak to nagrywam, mamy dwieście osiemdziesiąt dziewięć, więc już tylko jednego brakuje do dwustu dziewięćdziesięciu, a potem lecimy już po trzysta. Także zachęcam, no i lecimy. Y, Tutaj oczywiście sprzedamy sobie ten klejnocik, bo tutaj on nam jest całkowicie niepotrzebny. To sobie rozmontujemy, bo to, jak wiecie, dostaliśmy z lochu Hemoridoru. Y, Tutaj możemy sobie oczywiście zmienić wygląd tej różdżki i mam nadzieję, że wypadnie nam tutaj broń zwiadowcy, gdzie będziemy mogli sobie już zakończyć legendarne przedmioty z tego ostatniego lochu. No i dokładnie, pięknie, jest broń, mamy plus jeden i zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Mamy już wszystko, także git. Jestem bardzo, bardzo zadowolony. To możemy sobie rozmontować i zobaczyć, co my tu jeszcze mamy. To jest na pewno do rozmontowania również i to również jest do rozmontowania, więc rozmontowania też mamy już za sobą i zobaczmy, co tutaj wszystko będzie się działo dalej. Odwiedź e, krainę Erogenii, więc to będziemy musieli zrobić. Jeśli chodzi o aurę, jak ona tutaj wygląda w tym momencie? sześćset na tysiąc. Jeszcze osiem dni i będziemy mieć aurę sześćdziesiątą drugą, więc to jeszcze trochę czasu minie. Tutaj możemy sobie kogoś zaatakować oczywiście, żeby nie było. No i co? Idziemy do doktora Abawuwu. Dzisiaj dostałem trzy punkty zręczności, więc fantastycznie. Zobaczmy, co da nam koło. Duszę, drewno, nie drewno, tylko kamień, trzy grzyby, spoko. Expik, expik, goldzik, drugi goldzik, znowu duszę, jakieś drewno, trzy grzyby znowu, jakaś, jakiś złomek, tutaj znowu exp jest, jabłuszko, trochę odłamków, trochę expa, trochę dusz, znowu dusze, znowu exp i na koniec kamień. No więc koło, powiedzmy, że było takie sobie. Zobaczmy w ogóle, jak wygląda ten kalendarz tutaj. Mamy trochę jeżyn, więc to jest ok, jak najbardziej. Co my tu jeszcze mamy? Trochę expa, więc spoko, tylko szkoda, że nie ma trzech książeczek. Tutaj na koniec mamy cały set potek, więc fajnie. Trochę tutaj kamienia, trochę drewna, nawet powiedziałbym bardzo dużo, więc to nam się całkowicie nie przyda.
No i ważne, że są jakieś tutaj klepsydry. E, więc okej, zobaczmy, jak wygląda gabinet magii. Nic ciekawego, zbrojownia, nic ciekawego. To jest raczej do wyrzucenia, chociaż na razie podtrzymajmy. E, tu możemy sobie odebrać to, tu możemy sobie odebrać goldzika, możemy sobie to kliknąć i mamy za osiem godzin kopalnię złota na sześćdziesiątym dziewiątym poziomie, więc trzeba to będzie przypilnować i postawić kolejną. I możemy iść teraz do pupili. Nakarmimy sobie pupilki. Tutaj pająk sobie dostanie trzy jedzonka. Obłączek dostanie tylko jedno niestety. Orzeszkun dostanie trzy. Płomiełas tylko jedno niestety. No i ping-pong również trzy karmionka. Więc okej. No i myślę, że zaatakujmy Marinusa dwa tysiące osiemset trzy. To pójdźmy może światłem, żeby tutaj się nie martwić o wygraną. Dobra, dokładnie tak. Mamy kolejną jeżynę, więc to jest akurat bardzo dobre. I idziemy szukać erogenii. Oczywiście wszystko od Golda idziemy, więc musimy wybierać naprawdę fajne misje, mam nadzieję. I wyszukać tej erogenii. Tutaj nie ma, więc bierzemy to. Pustynia przesłoneczna. Miasto Teges, trzy miliony. Dobra, weźmy tą dwójkę. Jest śliwka, Czarnolas, Magmakaron. Słabe misje, powiedziałbym, jeśli chodzi o Golda. Erwin, Teges i Mroczne Bory. Okej, tutaj bierzemy to. Puszcza, puszcza i co? Dziewiczy Kanion. Czerwona, czerwona od expa bym powiedział nawet. To była Erogenia. Szkoda, że dziesiątka. To ma być Erogenia, tak? Tak. Kurczę, dziesiątka, ale ma rękawice. No dobra, weźmy. Mam nadzieję, że to nam się nie zemści. Dziewiczy Kanion, Moczary Mary i Góry Koronkowe. No tutaj zdecydowanie piąteczka. Nigdylandia, Puszcza i Ugór Orków. Tu weźmiemy sobie to, powiedzmy, bo to będzie item, który będziemy mogli sobie sprzedać. Ma Erwin, Ugór Orków. To ma Erwin. Erogenii nie widać. Na razie nie widać Erogenii, więc to może nie był taki błąd, że wziąłem tą dziesiątkę. Tutaj piątka, siódemka, nie ma erogenii, więc bierzemy piątkę. Step strapionych, Gnuśnogród i Kraina Oskur. No to tutaj oczywiście dwójeczka, jeszcze ten pasek za dwa i pół miliona, więc git. Do Wiedźmy, Gnuśnogród, Kraina Oskur i Puszcza. To tutaj dwójka.
Pogórze, pustynia i puszcza. No nic ciekawego. Kolejny stracony, stracony czas w poszukiwaniu erogenii. Mroczne bory, puszcza i pogórze cienistej skały. Bierzemy dwójkę, Erwin, piątka na co, czerwona. I weźmiemy tą piątkę czerwoną, bo tamta dwójka i tak nie była zbyt rewelacyjna. Kraina Oskur, miasto Teges i Czarnolas. Tutaj same dwójki, bierzemy tą. Mroczne Bory, Wyspa Trupiego Łba i Trakt Trędowatych. Tu weźmiemy Mroczne Bory. Rękawice. Mamy jeszcze miejsce? No jeszcze mamy jedno miejsce, więc może to zróbmy. O, jest erogenia, tylko że znowu dziesiątka. No i trudno, weźmiemy tą dziesiątkę. Wszystko, żeby zdobyć tego expa tutaj. Tutaj bierzemy sobie tą dwójeczkę, jak najbardziej. Ma Erwin, Polis i ma Erwin. To tutaj tą dwójkę za sześć milionów. Ma Erwin, Puszcza i Nigdylandia. Piątka za szesnaście. Chyba czerwona na golda. Dobra, tu mamy pełno już, więc to pozbędziemy się tego i tego. I może ewentualnie nawet tego. I szukamy dalej. Góry koronkowe, Murszały Las i Propolis. Więc nic ciekawego. I po pierwszym pasku już jesteśmy. E, więc tutaj lecimy z drugim i mam nadzieję, że Erogenia już wypadnie dosyć szybko, bo nie chce mi się jej tak naprawdę bardzo szukać. Teges, czerwona, Teges i Maerwin. Dobrze, że czerwona na dwójce, powiedzmy. Jest Erogenia siedem i pół minuty. Słaba, no ale weźmiemy. Weźmiemy, mamy dziewięć baniek więcej expa i teraz już się nie musimy o nic martwić, więc bierzemy cokolwiek, oczywiście najlepszego. Tutaj siódemka, piąt, piątka, piątka za szesnaście. Miałem brać tą dwójkę, ale jak zobaczyłem tą piątkę, no to od razu zmieniłem zdanie. E, tutaj oczywiście to, tutaj możemy sobie wziąć tą siódemkę. Dyszka, dyszka i dyszka. No to bierzemy dyszkę z najlepszym expem. I okej. Siódemka, dwójka, dwójka i jest erogenia. Czyli jednak mogłem sobie zrezygnować z jakiejś dziesiątki tam. Ale już trudno. Ważne, że udało się tą misję zrobić. No i dobra, tutaj dziesiątka, siódemka i dziesiątka, więc bierzemy siódemkę z naszyjnikiem. Dzisiaj wiedźma chce pasy, więc dobrze by było, gdyby jakieś pasy nam tutaj poleciały. Mamy jeszcze miejsce, nie mamy, więc coś musimy wywalić, więc te naszyjniki możemy wywalić. I lecimy dalej. Dwójka, piątka za piętnaście, praktycznie szesnaście. Jakieś buty nam wypadły. Szkoda, że nie pas. Epic.
Czy ja chcę te buty, czy chcę tego epika? Epik do kibla. Ile mamy tych, tych epików jeszcze? piętnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści epików mamy. E, dobra, rezygnujemy z tego epika na rzecz golda. I tak dzisiaj sporo tych itemów, tych misji wziąłem gorszych, żeby tylko zrobić plakat, więc zrezygnujemy sobie z tego epika i lecimy dalej. Mam nadzieję, że to nie był błąd, ale zobaczymy. Piątka za czternaście, dwójka za dziesięć, to na pewno będzie ta misja. Dwójka za jedenaście, dwójka za jedenaście, która będzie lepsza? No na pewno ta. Okej. Dwójka za dziesięć. Pięć, same piątki, to piątkę za szesnaście bierzemy oczywiście. Dwójka za sześć i pół, czy piątka za szesnaście? Dobra, weźmy dwójkę. Zaryzykujmy. Zaryzykujmy tą dwójką. No i tutaj musimy wziąć piątkę. Jest jeżyna. Tutaj piąt, dwójka za pięć. I bierzemy trzeci pasek. Trzeci pasek to już będzie nasz praktycznie ostatni. Jakoś to leci. Dzisiaj taki dość krótki odcinek chyba wyjdzie, tak mi się wydaje. Już nie ma legendarnego lochu, to te odcinki nie są takie długie, na szczęście może, bo też podejrzewam, że nie chciało wam się całych oglądać. Tutaj weźmiemy czerwoną dwójeczkę, tutaj oczywiście piątka za szesnaście, dwójka, dwójka, dwójka za siedem, okej, spoko, piątka za szesnaście jak najbardziej, dwójka za jedenaście, piątka za jedenaście, jabłko. Czegoś nam tam brakowało, chyba, chyba cytrynek. Bo by było, gdyby jeszcze jakieś cytrynki tutaj wpadły. Jakaś klata. Tak myślałem, że się zapchamy. Coś z najmniejszą ilością odłamków wyrzucamy, więc powiedzmy, że to. Powiedzmy, że też to, żeby mieć dwa miejsca. dwa za sześć. dwa za sześć możemy wziąć. Piątka, piątka. Słabe te misje. O, jest y, cytryna, więc jak najbardziej obłączek będzie szczęśliwy. Jeszcze jedną cytrynkę bym poprosił. Same dziesiątki na szczęście nie, jest piąteczka, ale też z małym goldem. Tutaj już jest zdecydowanie lepsza. Dostaliśmy klepsydrę. Tutaj oczywiście weźmiemy to. sto siedemdziesiąt odłamków, naprawdę dość mało. Hmm, Tutaj piątki to bierzemy to.
Siódemka, piątka, jak najbardziej. Piątka, piątka, czerwona. Raczej na golda bym powiedział, niż na expa. Ok, bierzemy to. Tutaj oczywiście dwójka za jedenaście. Piątka czy dwójka, raczej dwójka za osiem. Piątka za dziesięć. No słabo, ale kończymy ten pasek, mam nadzieję, teraz w miarę przyzwoitym stylu. Mamy cytrynę, więc to jest akurat bardzo dobre. No i jeszcze jakąś truskawkę, jakbyśmy chociaż jedną dostali, to by było dobrze. siedem i pół, siedem i pół, siedem i pół. Tragedia. Dobra, weźmiemy to, bo tutaj jest pasek chociaż do kociołka. Więc tak jakbyśmy dostali siódemkę za dwadzieścia jeden milionów. Piątka. Tutaj bierzemy jak najbardziej. Siódemka, piątka, piątka. Cytryna. No okej. Szkoda, że nie truskawka, ale już nie ma co wybrzydzać. Cytrynki też nam się przydadzą na kiedyś. Tutaj siódemka czy piątka. Piątkę weźmiemy, bo sobie ustawimy ostatnią dwójkę jakąś w miarę sensowną, mam nadzieję. No i weźmiemy sobie tą, powiedzmy, że będzie optymalna. Tutaj jakiś jeszcze pierścionek nam wypadł, który możemy od razu sprzedać. To na razie niech zostanie, bo i tak nic więcej tutaj z lochów na pewno nie zyskamy, więc dodajemy sobie intę. Ładne obrażenia w ogóle, mamy prawie sześćdziesiąt sześć milionów, więc nawet nie wiem, kiedy to się nam tutaj aż tak podniosło. Prawdopodobnie z tą legendarną bronią nam tutaj te obrażenia tak mocno podskoczyły. sześćdziesiąt sześć milionów nawet już, więc bardzo fajnie. czterdzieści siedem tysięcy podstawy. Liczymy teraz, że dobijemy jak najszybciej pięćdziesiąt. Możemy sobie tutaj kogoś znowu zaatakować, powiedzmy, że tego wojownika. Okej, udało się. Walka pupili za pięć minut, więc raczej nie doczekamy. Tutaj oczywiście wszystko jest zrobione. Jeśli chodzi tutaj o menadżera areny, możemy sobie kliknąć. Powinienem to zresetować, nie chce mi się. Kiedyś tam sobie to zresetuję. Jeśli chodzi o gildię, no to możemy sobie oczywiście też zaatakować hydrę. Coś tu jeszcze mamy do zrobienia, to już ogarnęliśmy, koło ogarnęliśmy, gildię ogarnęliśmy, tutaj twierdzę ogarnęliśmy, więc został jeszcze hazardzista, no i próba lochu, więc zobaczmy, jak tam sobie radzimy z tą Ateną. Oczywiście szans na to, na wygraną tutaj nie ma, bo mamy chyba nadal zero procent, ale zobaczmy, ile uda nam się jej zbić.
Wojownik nawet fajnie. Maguś, czy tutaj pokaże coś ładnego, jakiś ładny krytyk? Krytyk za czterysta baniek. Nie jest najgorzej. Kusia. sto dwadzieścia dwa. dwieście piętnaście. dwieście dwadzieścia cztery. No nie jakieś rewelacyjne te krytyki, ale jakieś tam były zawsze. A my jakiegoś ładnego krytyka walniemy. czterysta pięćdziesiąt. czterysta dwadzieścia. I tyle. Nawet nieźle, nawet ładnie zabraliśmy, bo zostało dwa miliardy życia, więc spoko, chyba najlepsza próba jak dotychczas. No i co, lecimy do hazardzisty. Tutaj liczymy na klepsydry i na odłamki. Spróbujmy może klepsydry. O, jest od razu pięć. tysiąc czterysta nam zostało, więc dosyć niedużo bym powiedział. Tutaj oczywiście jak dają golda, to bierzemy. Tutaj tego to na pewno nie wezmę. Dusz. Tutaj może odłameczki jakieś, niestety nie. Kamień też mnie nie interesuje, ale przynajmniej gra w kości nam się zwróciła już, więc tutaj lecimy z odłamkami. Dostajemy golda. Tutaj znowu powtórzymy odłamki, znowu się nie udało. Ostatnio hazardzista nie jest skłonny do rozdawania nam tutaj odłamków, czy też klepsydr, więc trochę szkoda, bo teraz odłamki by nam się mocno przydały, żeby tutaj ulepszyć sobie chociażby ten item na razy trzynaście, ale potrzebujemy jeszcze blisko czterdziestu tysięcy odłamków, więc kiedy to będzie, nie mam zielonego pojęcia, ale na pewno jeszcze bardzo, bardzo długo. No i tyle tak naprawdę. Wszystko mamy ogarnięte, możemy sobie wartę ustawić powiedzmy na te osiem godzin. W tym odcinku to by było tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie o tych łapkach, pamiętajcie o komentarzach, no i pamiętajcie o tych subach, jeśli nie macie, żeby kliknąć w ten guziczek, bo mi to naprawdę pomaga. Także trzymajcie się ciepło i na razie.